Przed błogosławieństwem, salezjańskim zwyczajem, słówko wieczorne. Dzisiaj słówko wieczorne składa się z jednego zdania. Mówię to do ludzi, którzy przychodzą tutaj, aby się modlić. Proszę Państwa, ocalmy w tym miejscu najcenniejsze dobro, to znaczy codzienną modlitwę w tym miejscu za Polskę. Jeszcze raz powtórzę, ocalmy w tym miejscu najcenniejsze dobro, to znaczy codzienną modlitwę w tym miejscu za Polskę. Niech nam Pan Bóg pobłogosławi. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Laudetur Jezus Christus.
In saecula saeculorum. Amen.
Bóg zapłać. Spokojnej nocy.